Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i dzisiaj będzie odcinek poświęcony naszemu wesołemu bistro salonikowi, ponieważ chciałbym Wam pokazać metodę, która spowoduje, że będziecie o wiele szybciej odblokować tych płatnych oficerów. Na czym to polega? Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj nagrody za postęp. Nas interesują dwa progi, <clears throat> trzydzieści pięć oraz siedemdziesiąt. Jest mniej więcej ustawienie tak, że w jednym miesiącu robimy ten próg trzydziestu pięciu, aby w drugim miesiącu można zrobić ten próg siedemdziesiąty na siedemdziesiąt saloników i tak to będziemy powtarzać. Dlatego, ponieważ sobie będziemy zdobywać dodatkowe nagrody, nagrody rzędu plus osiem statuetek oficerów i plus pięć tego, to jest bardzo dużo, bo tutaj tak naprawdę zdobędziemy tyle samo, co za ten próg trzydziesty piąty, więc będziemy to podwajać. Jak to robimy? Musimy zdobyć trzydzieści pięć. Po pierwsze mamy pięć zawsze za darmo, ponieważ wydarzenie trwa pięć dni, mamy pięć darmowych tych po prostu mm, rzutów, więc do tego pierwszego progu wystarczy nam zużyć tylko i wyłącznie trzydzieści kieliszków wina. Jak to robimy? W bardzo prosty sposób. Zbieramy sobie kufelki piwa. Możemy co miesiąc zamienić sto dwadzieścia kufelków piwa na czterdzieści tych kieliszków. I w pierwszym miesiącu zamieniamy sobie te sto dwadzieścia kufelków piwa na czterdzieści kieliszków, wykorzystujemy tylko trzydzieści, czyli dziesięć nam zostaje, czyli jest trzydzieści plus pięć darmowych, mamy trzydzieści pięć, odblokowany ten próg i zostaje. Widzicie, mi zostało tu jeszcze dwa, ja sobie to odblokuję jutro i pojutrze i to wydarzenie się będzie kończyło i odblokuję dodatkowe plus pięć statuetek. A plus dziesięć mi zostało z tego, że zamieniłem i osiem mam plus zostało mi z tego, że tutaj dodatkowo, dodatkowo dostaliśmy takie bonusy rzędu ośmiu kieliszków, dlatego mam teraz osiemnaście. I teraz jak robimy, aby zdobyć te sto dwadzieścia kufelków piwa, bo to w sumie nie jest takie ciężkie. Po pierwsze, najważniejszą rzeczą jest to, że co tydzień dostajemy pięć kieliszków piwa z naszego sojuszu. Mm, tutaj mamy sklep. Wykupujemy te pięć. Dodatkowo z konta V I P-o, V I P-owskiego wykupujemy dodatkowe dziesięć. One kosztują czternaście tysięcy. To mamy już piętnaście na tydzień. piętnaście na tydzień. I jeszcze możemy zdobyć, yy, bodajże z areny. To nie każdy jest, ma szansę zdobyć. Ja wiem, ja to rozumiem, ale moim zdaniem, jeżeli zaczynacie dopiero przygodę na serwerze i po prostu wiecie, jak w to grać, to jest jakaś szansa, tak? Więc tutaj powiedzmy pomińmy to. Ja zdobywam około pięciu tygodniowo z tego areny, czyli ja zdobywam w sumie dwadzieścia tygodniowo, mam cztery tygodnie w miesiącu, sobie tak więcej przeliczam, no to mam osiemdziesiąt. Dodatkowe czterdzieści zdobywam z wydarzenia miasto poziomu czwartego w sklepie. Tutaj jak wejdziemy na teatr podboju i będziemy mieć sklep, to tam można kupić pięćdziesiąt. Ja zawsze kupuję sobie tą maksymalną prawie ilość i mam około sto dwadzieścia sto trzydzieści. I to jest taki mój pułap. Jak wy nie, ma, nie możecie na arenie grać, no to sobie kupicie tylko to z miasta poziomu czwartego. Są też inne możliwości zdobywania, można sobie wykupić, e, między innymi, e, nagrodę.
Ja tego nie polecam, no ale jak ktoś chce, proszę bardzo, moim zdaniem to się w ogóle nie opłaca, jeżeli o to chodzi, bo tutaj mamy promocję i tutaj za około te, to jest troszeczkę zawyżone, ale pewnie około trzystu do czterystu złotych można kupić te czterdzieści kieliszków. Jak ktoś chce, proszę bardzo, ja bym raczej odradzał. I też dostajemy czasami z jakichś dodatkowych eventów, z jakichś wydarzeń, jakieś nagrody. Dostajemy też możliwość, jak sobie kupujemy tutaj tajemnicza przepustka bojowa, to bodajże tutaj jest też dodatkowe plus pięć, więc to idzie po prostu nazbierać w międzyczasie. I to tak wydaje mi się, że jak ktoś tak przyłoży się do tego, to sto dwadzieścia jest w stanie ogarnąć. I wtedy zostaje nam osiemnaście statuetek, osiemnaście winek zostaje nam z pierwszego tygodnia, przepraszam, z pierwszego miesiąca. I teraz tak, nachodzi kolejny miesiąc, dostajemy tak czterdzieści, bo zamieniliśmy sobie sto dwadzieścia statuetek piwa. O, przepraszam. Dobra, sorki, ale po prostu miałem telefon ważny, musiałem odebrać. Słuchajcie, i teraz tak, tutaj mamy osiemnaście, czterdzieści dostajemy z kolejnego miesiąca, to jest pięćdziesiąt osiem. I później odblokowujemy sobie pięćdziesiąt osiem plus, yy, plus, plus osiem, to jest sześćdziesiąt cztery, plus odblokowujemy sobie za, czekaj, pięćdziesiąt osiem, tak, pięćdziesiąt osiem plus osiem to jest sześćdziesiąt cztery, plus pięć to jest sześćdziesiąt dziewięć. I mamy jeszcze darmowe plus pięć z saloniku i mamy wtedy siedemdziesiąt cztery, a naszym progiem do zdobycia jest po prostu siedemdziesiąt, więc zdobywamy sobie pierwszego miesiąca trzydzieści pięć, drugiego siedemdziesiąt lub siedemdziesiąt cztery, zależy ile to chcecie sobie tam wydać. I mamy odblokowane tutaj maksymalną ilość nagród, czyli szesnaście statuetek oficera plus osiem z pierwszego miesiąca to jest dwadzieścia cztery statuetek oficera i plus to, co nam się uda wylosować, nie? Te szanse na losowanie nie są nie wiadomo jak duże, no bo sami możecie zobaczyć, że są cztery procent na jedną statuetkę i zero przecinek trzydzieści jeden. Na szczęście jest tak, że co dziesiąte losowanie zawsze przynajmniej jedna statuetka uda nam się odblokować, więc jest to zawsze jakiś plus, zawsze przynajmniej na te czterdzieści losowań te cztery będziemy mieć. Są miesiące, gdzie mi się zdarzało, że podczas tych czterdziestu losowań zdobywałem na przykład od czterech do siedmiu statuetek przykładowo, a są miesiące, w których zdobywałem dwadzieścia trzydzieści, więc losowałem pomiędzy sumarycznie, pomiędzy dwoma miesiącami miałem tak, że mogłem trafić i pięćdziesiąt i siedemdziesiąt, a mogłem trafić minimalnie, czyli tam powiedzmy te szesnaście plus osiem, dwadzieścia cztery, troszeczkę tak pomiędzy trzydzieści a siedemdziesiąt mogłem trafić, więc to dość duży jest roz-, rozrzut, no ale jest jakaś metoda, żeby sobie zwiększyć tą częstotliwość, tak?
I to jest pierwsza rzecz, którą chciałem Wam tutaj pokazać i wytłumaczyć, jak to można sobie po prostu skombować. E, druga sprawa, teatr podboju. Zaczynamy Nowy Jork. U nas jest tak standardowo, że mamy słabsze sojusze, bo około dziesięć miliardów, więc jest tych sojuszy tutaj nie osiem, a szesnaście. Są takie jakby mm, połączone fronty. Jak sobie możecie zobaczyć, no tutaj raczej standardowo mamy tak, że wszystkie te fronty są mniej więcej pomiędzy osiemnaście a dwadzieścia miliardów. No tutaj jest szesnaście akurat, ale wydaje mi się, że tutaj zaraz nasza R pięć, R cztery będą sobie tutaj robić te sojusze. Wydaje mi się, że będzie fajnie cztery na cztery pograć. Wszystkie transmisje z tego będą dawane bezpośrednio na kanał, więc wydaje mi się, że będzie o wiele więcej grania. Teraz mnie tylko zastanawia, widzicie, tu mamy po sto trzydzieści graczy, tu jest sumaryczność osiemdziesiąt cztery, sto czterdzieści dziewięć, sto, sto pięć, sto trzydzieści, sto dwadzieścia sześć, sto sześćdziesiąt pięć, więc no nie ma nie wiadomo jak dużo tych graczy, nie? Od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu są bardzo duże różnice, tylko tu w tych sojuszach są bardzo dużo graczy powyżej trzystu, trzystu pięćdziesięciu, czterystu milionów, więc wydaje mi się, że to będzie stanowił taki, no, topkę tych raczej maszyn wojennych. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ja też się postaram tutaj coś więcej pograć. E, u nas to jak tam z kontem. To jest takie główne rozstawienie. Tutaj podczas obrony bazy zobaczymy, zamiast Walkirii może pójść też głos prawdy, bo tam mam odblokowaną ją tą pierwszą umiejętność do redukcji obrażeń. Tutaj mam nadzieję, że w przeciągu a, kolejnego miesiąca uda nam się zrobić pięć, pięć, cztery i za jakieś cztery miesiące do pięciu miesięcy odblokujemy go całkowicie, no chyba że będziemy mieć super szczęście, ale raczej wątpię. Co jeszcze tutaj? Czyli tu mamy jakby, tu macie tą moją koncepcję. Teraz wzmacniane mają być R L-ki i M B-ki. Zobaczymy, jak R L-ki będą mocno zrobione. Tutaj na razie jest S H, jak będzie M B super fajny, no to będziemy go przerabiać. Teraz w tym mieście poziomu czwartego to wszystko te, jakby do cofnięcia tych jednostek są płatne osiem goldiszy, w sensie osiem złotych monet. Jeżeli te monety się zdobywa tak wolno jak w pozostałych miastach, to ja na pewno nie będę tego cofał. Tylko poczekam na kolejne miasto poziomu czwartego i tam dopiero sobie cofnę. Czyli to sobie zrobię M B K, może R L K zostawię, jak nie, to będę starał się zrobić tutaj kolejną artylerię, bo R L-ki może nie będą aż tak mocno grywalne. Tutaj zobaczymy, czy helikopter się sprawdzi, jak się nie sprawdzi, to będzie A T G i tutaj będziemy się starać do przeciągu tam jakiegoś czasu zrobić, odblokować tutaj nam siedem kropka dwa niebieski bombowiec i tutaj niebieską rzeczą będziemy sobie spokojnie pakować na bombowiec niebieski. W kolejnym etapie tu będziemy sobie zbierać na nowo na mm, szary myśliwiec. Będziemy mieć dwa myśliwiec, jeden bombowiec, taka będzie kompozycja dla mnie docelowa.
Coś tutaj jeszcze, to jest mamy mniej więcej omówione, mamy omówione S H. Mamy też te mapy na lipiec, tam w sumie nie ma żadnych dodatkowych wydarzeń. Od siedemnastego lipca zaczynają się te podboje, że tych zabijanie kruczych flag i zdobywanie tych kruczych flag, tam trwa bodajże pięć dni, czyli od siedemnastego do dwudziestego pierwszego, tak, siedem, osiem, dziewięć, dwa, do dwudziestego pierwszego, więc w tych dniach starajcie się wydawać jak najwięcej tych kruczych flag i bunkrów, zdobywajcie i zdobywajcie sobie punkty na miasto poziomu czwartego, bo to jest jakby podwójne combo. Coś tutaj jeszcze, tak, co jaki oficera kolejnego robimy, no to standardowo będzie to robiony srebrzysty płomień, będzie to to albo ta umiejętność, jak nazbieram te sto osiemdziesiąt, to zdecyduję się. Wydaje mi się, że ta umiejętność jest bardzo fajna do obrony bazy, bo pamiętajcie, że zwiększenie jakby obrażeń jest o wiele bardziej lepsze, jest powiedzmy dwukrotnie lepsze niż wzmocnienie tylko siły ognia, nie? Więc tutaj mamy trzydzieści pięć razy dwa to jest siedemdziesiąt kontra czterdzieści, tylko tutaj nam daje to czterdzieści jakby cały czas podczas i obrony, i ataku, i na polu bitwy, a tutaj nam tylko i wyłącznie podczas obrony bazy, więc na polu bitwy nam nic nie daje i podczas atakowania przeciwnej bazy też nam to nic nie daje, więc to jest coś za coś, nie? Kolejnym oficerem, którego będę odblokowywał po srebrzystym płomieniu, będzie na pewno Oczko Opatrzności i docelowo moja kompozycja to będzie srebrzysty płomień plus kąsająca pięść jako główna artyleria, tutaj będzie Szewczenko i Ostrze Narodu, a tutaj będzie Oczko plus Wulkan i to będzie kombo na trzech artyleriach. Tutaj raczej się nic nie będzie zmieniało, więc to tyle z mojej strony jak na ten odcinek. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania lub chcecie dodatkowe odcinki, piszcie tutaj lub na Discordzie. Pamiętajcie, że będą kolejne odcinki odnośnie omawiania kont, ale ostatnie dwa odcinki to tak, pierwszy odcinek nie powstał na kanał, ponieważ osoba, z którą nagraliśmy, już pod koniec nagrywania powiedziała, że, że nie chce, żeby to trafiało na YouTube'a, więc jak najbardziej nie ma problemu, nie stawiałem tego przecież na siłę. Druga osoba, z którą też fajnie powstał odcinek, problem był bardziej techniczny, że nam się po prostu to nagranie nie nagrało i szkoda nam było po prostu znów pół godziny mówić o tym samym, więc stwierdziliśmy, że to w sumie miała być pomoc dla tego gracza. Trudno, że się nie nagrało, nie mogłem tego wrzucić. Ja teraz z czasem też nie mam tak za bardzo, że mogę to tak nagrywać codziennie, tylko co parę dni, ewentualnie co tydzień jeden, dwa odcinki. Więc jeżeli macie ochotę, piszcie. Osoby, które na Discordzie do mnie pisały odnośnie tego odcinka, proszę was, przypominajcie się co jakiś czas, bo ja mam was gdzieś tam z tyłu głowy. Tylko po prostu jak mi czasami napiszecie, a jestem, to wtedy od razu wchodzimy, nagrywamy odcinek i to będzie wchodziło, a czasami zanim ja sobie to wszystko sprawdzę, kto do mnie pisał, to mi troszeczkę czasu mija. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!